Jesteśmy w sali szeptów, piwnicy, która jest piwnicą miejską.
Zakończył się remont sali szeptów, zabytkowej przestrzeni w samym sercu Zielonej Góry. Miejsce, które przez dekadę skrywało winne tajemnice miasta. Dziś otwiera się na mieszkańców i turystów jako nowa przestrzeń spotkań, kultury i wina.
Tak, rok temu prezydent miasta, pan Marcin Pabierowski, byliśmy tutaj na właśnie jednym z wydarzeń, czyli na zeszłorocznych dniach piwnic. Zapowiedział, że ta przestrzeń w ciągu tego roku ulegnie zmianie. To się wydarzyło, tak jak mogliśmy dzisiaj zobaczyć. Jest to nowa przestrzeń, bardzo piękna. Zostały tam skute wszystkie tynki cementowo-wapienne, które no, dusiły tą piwnicę, ona nie oddychała, więc ta wilgoć powodowała degradację tego miejsca. Została ta cegła zabezpieczona poprzez sodowanie, tak aby wyeksponować jej kolor, ale także trwałość. Podczas realizacji robót odkryliśmy przy realizacji odwodnienia, przede wszystkim tu przy wejściu, to nawet jest zaznaczone, jest tam włas studnię, która była zamulona, została ona odmulona, więc poprawiła funkcjonowanie odwodnienia, jeżeli chodzi o to miejsce. Podczas tych prac odkryliśmy również i postanowiliśmy zostawić ten fragment przy wrotach wejściowych starej posadzki, w której widać tory do toczenia beczek. Jest to piękne miejsce, które oczywiście będzie można odwiedzać podczas dni otwartych piwnic.
To, co Państwo tu widzicie, to jest naprawdę kawał dobrej roboty, ponieważ sama pamiętam, jak chyba 5 lat temu wraz z Anią Kurpiel z Winnicy pod Wieżą, pierwszy raz jak tutaj miałyśmy stać w tej piwnicy, to ręcznie taką wielką łopatą do śniegu ściągałyśmy śmieci i ziemię, żeby w ogóle tu stanąć na tej posadzce.
Czy jest coś, co wyróżnia salę szeptów na tle innych piwnic?
To jest dosyć ciężkie pytanie, dlatego że praktycznie każda piwnica, która będzie teraz wśród tych 26 piwnic, jest inna. I każda, oczywiście one wszystkie pełniły funkcje winiarskie, służyły do leżakowania wina. Natomiast Sala Szeptów jest, można powiedzieć, wyjątkowa pod tym względem, że to jest ogromna przestrzeń, która jest w centrum miasta i która, no tak jak już mówiłem też na konferencji, będzie dostępna dla osób, które mają ciekawy pomysł i chciałyby go zrealizować właśnie w takiej przestrzeni. My jako fundacja będziemy na pewno tą przestrzeń udostępniać. Historia też samej piwnicy jest ciekawa i osoby, która jest związana jest, czyli z Edwarda Zajdla, bardzo znanego winiarza, który był bardzo zasłużony dla Zielonej Góry, także No, pod tym względem faktycznie ta piwnica jest wyjątkowa.
Bardzo serdecznie zapraszam na Dni Otwartych Piwnic. Jest to przewspaniała inicjatywa, która już po raz czwarty będzie miała miejsce. Jeżeli ktoś jeszcze nie był, jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał o tym, niech usłyszy i niech spróbuje naprawdę, wykupi sobie karnet, dostanie wtedy taką to zawieszkę. W środku będzie jeszcze pojemnik <laughs> do napełnienia, czyli kieliszek i będzie można sobie obejść te 26 piwnic. I dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. 19-21 Dni Otwartych Piwnic Winiarskich w Zielonej Górze. Przybywajcie.
Rok temu zapowiedziano gruntowny remont, a dziś piwnica szeptów znów tętni życiem. To nowa, klimatyczna przestrzeń łącząca historię Zielonej Góry z pasją do wina. Podczas dni otwartych piwnic winiarskich warto tam zajrzeć.